Jesteśmy na Stadionie Miejskim imienia Kazimierza Deyny w Starogardzie Gdańskim. To wszystko tu, w tym mieście zaczęło się dokładnie 80 lat temu. Między innymi z tego powodu dokładnie od 28 maja biegli z Nowej Dęby biegacze, którzy w liczbie ponad 700 przebiegli ponad 960 km.
Cel jest szczytny, no, nieprawdopodobny projekt dla dzieciaków, wakacje. Nie zdajemy sobie sprawy, ale większość tych dzieci nigdy nawet nie widziała Morza Bałtyckiego i jestem przekonany, że mogę się, jeżeli wiem, że mogę się dołożyć do takiego wspaniałego, szczytnego celu, to dlatego tutaj przyjechaliśmy.
Pomagajmy dzieciom, ludzie pomagają ludziom, także biegniemy.
Pomimo tego, że tyle osób mówiło, że nie dam rady, dałam i to wszystko dla dzieciaków i jestem szczęśliwa, super!
Jest wielka satysfakcja, jak dzieciak pojedzie na kolonię.
Postawienie sobie jakiegoś celu, czerpanie z tego przyjemności, a jeszcze jak można coś komuś oddać, no to już jest komplet.
Euforia, radość, zadowolenie, szczęście, miłe towarzystwo, bajka.
Ludzie pomagają ludziom!
Dotarli tutaj dzisiaj około godziny 13 pod sam zakład, by później wystartować już na ostatnim 1,5-kilometrowym odcinku ulicami Starogardu Gdańskiego i aby dotrzeć tutaj właśnie w to miejsce, gdzie się znajdujemy.
Ja uważam, że szczęściem należy się dzielić z tymi, którzy mieli go mniej.
Jestem bardzo zadowolony z tego, że firma, w której pracuję, dała mi możliwość wysłania jednego dzieciaka na wakacje.
Wybiegaliśmy 524 wyjazdy dla dzieci z domów dziecka z 4 województw i to nas zjednoczyło, to był nasz cel.
Później rozgrywany był turniej piłkarski, rozgrywany był m.in. turniej tenisa ziemnego.
W tej chwili oczekujemy na koncert Afromental, jedna z gwiazd tego 80-lecia. Później Perfect oczywiście w roli głównej, a za naszymi plecami w tej chwili serwowany jest tort, bo nie może odbyć się takiej jubileuszowej, urodzinowej imprezy bez takiego pięknego tortu.
W Starogardzie rozpoczyna się nasza historia, dlatego miło nam obchodzić 80-lecie Polpharmy wspólnie z mieszkańcami miasta i regionu. Obecnie Polpharma to firma, z której możemy wszyscy być dumni. Polpharma, 80-latka, nie traci kondycji, a wręcz przeciwnie, nabiera wciąż nowej energii i siły.